We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przy wadze około siedemdziesięciu kilogramów postanowiłem wejść na masę, podczas której jadłem dość mocno zawyżoną ilość kalorii. Po czterech pełnych miesiącach masy doszedłem do osiemdziesięciu jeden kilogramów na wadze. I z tego powodu, że mój poziom body fatu kompletnie mi nie przeszkadzał na tamten moment, postanowiłem to kontynuować. Co prawda zwolniłem już lekko z tempem, natomiast po kolejnych sześciu miesiącach doprowadziłem się do krytycznego momentu dziewięćdziesięciu kilogramów. Ponownie mocno poprawiłem swoje wyniki siłowe, podnosząc sto dwadzieścia pięć kilogramów na klatę, dwieście pięć kilogramów w martwym oraz sto czterdzieści kilogramów na przysiadzie. Wiedziałem już jednak, że jest to moment, w którym trzeba wejść na redukcję. Konsekwencją świńskiej masy, którą zrobiłem, było to, że przez następny rok zrzucałem tłuszcz, który w tamtym okresie nabrałem. Trenowałem najpierw cztery, a później nawet pięć razy w tygodniu, dokładając ogromną ilość cardio, codziennie pilnując kalorii. Gdy doszedłem już do fajnego docięcia, widząc siedemdziesiąt trzy kilogramy na wadze, byłem w stanie wyrównać swój wynik z płaskiej i zaliczyć regres jedynie pięciu kilogramów w martwym. Uważam jednak, że gdybym swoją świńską masę, która trwała dziesięć miesięcy, przeciągnął na te dwa lata, byłbym dzisiaj w zupełnie innym miejscu ze swoją sylwetką, jak i ze swoimi wynikami siłowymi.